Jedną z rzeczy, którą mówicie mi bardzo często, jest to, że nie czujecie się dość dobrzy do robienia zdjęć, czy uważacie, że wasze fotografie nie są dość dobre. Jestem aktualnie w trakcie kręcenia nowego odcinka. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Tu mamy właśnie lampę, drugą lampę, tu trzecią lampę, tu jest kamera. Chcę Wam pokazać, jak często ja popełniam pomyłki w tym, co robię i jak dużo nerwów mnie to kosztuje. Także mam nadzieję, że Wam to pozwoli się troszkę uśmiechnąć i pomyśleć troszkę bardziej pozytywnie o Waszej własnej pracy. Raz, dwa, test, raz, dwa, test, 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 raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Światło, test światła. Raz, dwa, raz, dwa, test, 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 test. Cześć kochani, witam w Cinejerze. Dzisiaj nareszcie mam szansę zająć się czymś, czym... Nie. Aha.
2 hours later.
Cześć kochani, witam w Cinejerze. Dziś mam wielką... Nie. Cześć kochani, witam w Cinejerze. Cześć kochani, witam w Cinejerze. Cześć kochani, witam w Cinejerze. Nie. Dzisiaj mam okazję zająć się czymś, co zaplątało mi głowę od dłuższego czasu. I właśnie dzisiaj zajmiemy się... I właśnie dzisiaj omówimy 5, i właśnie dzisiaj omówimy 5, dlatego właśnie dzisiaj omówimy 5, dlatego właśnie dzisiaj omówimy 5, nie, dlatego dzisiaj omówimy 5, dlatego dzisiaj, dlatego dzisiaj, dlatego dzisiaj, dlatego dzisiaj, dlatego dzisiaj omówimy 5 najczęściej popełnianych błędów przy fotografii krajobrazowej. Zapraszam. Ci z Was, którzy najczęściej oglądają... Nie. Jeśli zdarzyło Ci się oglądać chociaż jeden, jeśli zdarzyło Ci się oglądać chociaż jeden, jeśli zdarzyło Ci się zobaczyć, jeśli zdarzyło Ci się zobaczyć, jeśli udało Ci się zobaczyć, kurwa. Jeśli zdarzyło Ci się oglądać chociaż jeden z moich live'ów na temat krytyki zdjęć widzów, czyli waszych, kurwa, czyli waszych, no oczywiście, że waszych. Jest to oczywiście niezbędna, nie. Tak zwane trzymanie pionu jest oczywiście absolutnie niezbędne. Tak zwane trzymanie pionu, tak zwane trzymanie pionu, tak zwane trzymanie pionu jest oczywiście absolutnie niezbędną techniką przy fotografii krajobrazowej. Robiąc zdjęcie, robiąc zdjęcia, robiąc zdjęcia, robiąc zdjęcia, fotografując drzewa czy budynki, fotografując drzewa, fotografując drzewa, fotografując drzewa lub budynki, fotografując, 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 fotografując drzewa lub budynki, zauważysz, że zawierają one w sobie bardzo dużą ilość linii pionowych, które są niezwykle ważne dla utrzymania równowagi zdjęcia.
Takie szerokie obiektywy, takie właśnie szerokie obiektywy, takie szerokie obiektywy, takie właśnie szerokie obiektywy, takie szerokie obiektywy jak ten, takie szerokie obiektywy wprowadzają jeden wielki problem przy fotografii krajobrazowej. Takie właśnie szerokie obiektywy, takie szerokie obiektywy jak ten, takie szerokie obiektywy jak ten wprowadzają dodatkowe problemy przy fotografii krajobrazowej, ale to, czego możemy się, ale to, co możemy, ale to, czemu możemy zapobiec, ale jest coś, co możemy zrobić, aby te linie nie rozbiegały się, ani nie zbiegały na naszym zdjęciu. Jeśli jest już za późno i nie możesz, jeśli jest już za późno, jeśli jest już za późno i nie możesz poprawić tego zdjęcia, jeśli jest już za późno i nie jesteś w stanie zrobić zdjęcia poprawnie za pierwszym razem, czy poprawić tego zdjęcia robiąc drugie, w takim wypadku możesz po prostu ustawić zdjęcie tak, aby było przy samej... W takim wypadku możesz oczywiście ustawić zdjęcie tak, aby... W takim wypadku możesz oczywiście ustawić sam... Przesunąć. W takim wypadku możesz bardzo łatwo przesunąć sam horyzont czy zdjęcie, aby horyzont był ustawiony przy górnej lub dolnej linii. W takim wypadku możesz łatwo... Trzecią rzeczą, o której się dzisiaj powiem, to oczywiście... Nie. Trzecią rzeczą, której się dzisiaj... Trzecim błędem, o którym Ci dzisiaj powiem, trzecim błędem na mojej liście, nie, trzecim błędem, o którym Ci dzisiaj powiem, trzecim bardzo częstym błędem przy fotografowaniu jest oczywiście, nie, trzecim bardzo częstym błędem, czwartym błędem jest uwzględnianie, nie, czwartym błędem jest zbyt szeroki kadr. Czwartym błędem jest zbyt szeroki kadr. Czwarty błąd dość ściśle wiąże się z punktem trzecim. Kurwa, dwa. Nie.